Cześć. W dzisiejszym odcinku wycieczka do Bozeman w stanie Montana na tajemnicze rancho. Zapraszam. Bohaterem naszego dzisiejszego spotkania jest mój nowy plecak firmy MysteryRanch z Bozeman w stanie Montana, U S A. Firmy założonej przez Dana, Dana Gleasona i specjalizującą się w produkcji plecaków outdoorowych, ale jak również widzicie militarnych. Co więcej, plecaki MysteryRanch używane są od wielu lat oczywiście przez amerykańskie siły zbrojne, australijskie siły specjalne oraz, z tego co się ostatnio dowiedziałem, również przez naszych polskich specjalców. Także marka nie byle jaka. Zanim przejdziemy do omówienia mojego najnowszego nabytku, kilka słów podziękowania za parę pytań, parę lajków i subskrypcji. Prosicie często o wideo, troszkę o większą częstotliwość ich nagrywania filmów. Niestety moja profesja i, i plany życiowe powodują, że nie mogę za często tych filmów nagrywać. Nie ukrywam też, że trochę sprzętowo kuleję, nagrywam telefonem. Próbowałem założyć Patronite'a, ale powiedzieli mi, że mam za małą publiczność jeszcze, a nie ukrywam, że wsparcie by się przydało. Ostatnio fajnego gimbala widziałem, który by niewątpliwie ułatwił nagrywanie, ale to takie tylko moje narzekanie. Dlatego jeszcze raz dzięki i przechodzimy do omówienia tego zawodnika, którego tu mamy przed sobą. Plecak. Co w tym plecaku takiego wspaniałego, że aż na moim Instagramie wykrzykiwałem pod niebiosy? Otóż to to, że polowałem na niego od, od kilku lat. E, moją pierwszą przygodą z plecakami tego typu był zakup CamelBak trzy Zip. Jeśli ktoś e, wie, o co chodzi, jest to plecak bardzo podobny e, i inkorporujący pewne rozwiązania MysteryRanch w swojej konstrukcji. CamelBak jako jedna z firm korzystał z rozwiązań MysteryRanch, oczywiście na licencji w serii swoich plecaków, między innymi trzy Zip, czy też Tri-Zip, którego miałem, oraz jednego z najlepszych plecaków jednodniowych, jakiego używałem, czyli CamelBak Linchpin, z którym zresztą, dzięki któremu zresztą rozpoczęła się moja przygoda z, z ciekawszymi plecakami. Ale o CamelBaku może jeszcze chwilę potem. E, kolejną rzeczą ciekawą dotyczącą tego plecaka jest to, że jest to plecak nowiutki, z metkami jeszcze.
Już pokazuję, jaki merchandise dostałem. Ulotka. Naklejka, ulotka. Myślę, wydaje, że w okazy-, w okazyjnej cenie kupiony w Polsce. E, także tym bardziej jestem podjarany jego posiadaniem. E, dlatego postaram się być w miarę obiektywny, ale, ale jeśli nie będę, to, to z góry przepraszam. No i cóż, zaczynamy od samej konstrukcji. Co jest w nim takiego rewolucyjnego? Otóż firma MysteryRanch jako pierwsza na rynku zaproponowała system suwaków, zamykania, jak zwał, tak zwał, tak zwany tri-zip czy też tri-zip, po prostu oparty na trzech suwakach układających się w kształt litery E, Y. Ten system ułatwia nam na dosyć szybkie dostanie się do wnętrza plecaka. I teraz jeśli chcemy samą klapę odsunąć, wystarczy, że włożymy kciuk, pociągniemy i już jesteśmy w środku. Resztę odsuwamy w ten sposób. Plecak wyposażony w suwaki firmy Y K K, czy też Y K K, jak kto woli, bryzgoszczelne. Wydają się dosyć solidne, ale tak jak mówię, plecak jest u mnie kilka dni, także naprawdę nie miałem jeszcze okazji go w żaden sposób przetestować. To jest z zewnątrz. Wspomniałem też, że plecak jest... Nie wspomniałem, także wspominam. Jest to starszy model z dwa tysiące szesnastego roku, bardziej pożądany przez fanów marki oraz przez kolekcjonerów, ponieważ od jakiegoś czasu MysteryRanch przestał w swoich modelach w kamuflażach stosować czarne suwaki, tylko używa brązowych. Co więcej, nowsze plecaki MysteryRanch pokryte są w całości paskami mole, co uważam za lekką przesadę, gdyż tak naprawdę tych pasków prawie nigdy się nie używa, przynajmniej ja ich nigdy nie używałem w camelbacku, ponieważ właśnie tak camelback wyglądał. Jeśli zobaczycie kiedyś model trzy zip camelbacka, zauważycie, że tu są wszędzie właśnie komórki mole. Uważam, że to rozwiązanie starsze MysteryRanch jest estetyczniejsze. Nie potrzebujemy aż tyle mole. Przynajmniej ja tak uważam. Także tak jak mówiłem, jest to starszej generacji plecak, robiony w U S A, ponieważ podobno niektóre już modele są robione w Filipinach. Natomiast tu mamy metkę. Już pokazuję. Tak. Made in the U S A. Także cieszymy się. Made in U S A.
Do środka na dłużej zaraz zajrzymy, natomiast jeszcze chwilę o zewnętrznych cechach. Cóż, plecak tak naprawdę, plecak tak naprawdę ma jedną dużą komorę. O pojemności mnie nie pytajcie, niestety nie sprawdziłem. Myślę, że wygooglać można. Pracy domowej nie odrobiłem, przepraszam. Natomiast proszę, tutaj zerkniemy sobie. Plecak ma również klapę. W klapie umieszczono kieszeń. Już, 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 już. O. Pod tą siateczką. To się do klapy można dostać. Wydaje mi się, że całkiem spora kieszeń. Pomieści większą kosmetyczkę jakąś na przykład. I tak jak pokazuję, od tej strony jest y, też siatka, jest to przezroczyste oczywiście. Y, różnica między camelbackiem właśnie trizipem, ta część w camelbacku była zrobiona z materiału i często się rwała, także przy zakupie ewentualnego trizipa zwróćcie na to uwagę. Następnie w klapie mamy drugą kieszeń na mniejsze rzeczy. Tu akurat przykładowo upchnąłem parę rękawic, no i czapkę, tak żeby wypełnić plecak. W środku oczywiście znajdziemy jakiś organizer. Popatrzmy. Kieszonki, jedna większa, przegrody raczej, dwie mniejsze. Ta kieszeń nie posiada żadnego otworu, także możemy uznać, że jest w miarę szczelna. No i oczywiście na klapie panel velcro w multicamie. Naszyweczka była w zestawie, także Lens Factor. Także to jest góra. Przechodzimy teraz na bok. I dla mnie dwie, dwie kapitalne rzeczy, których nie było w Trizipie. Zawsze się do niego odnoszę, ponieważ, tak jak mówię, był on moim pierwszym plecakiem typu MysteryRanch. Mole jak mole, wiadomo, można skorzystać. Natomiast plecak MysteryRanch, przygotowując się do, do tego wideo, lepiej lub gorzej, słuchałem wywiadu z Daną, z Daną Gleasonem i on stwierdził, że ten plecak powstał jako plecak narciarski, dlatego tutaj mamy tak naprawdę tunel pod tym. Miejsce, przedział, który nam pozwala na przeniesienie, no nie wiem czy nart, ale na pewno jakieś kijki narciarskie, o widać, czy też trekkingowe, po poprzednim zabezpieczeniu oczywiście trokami. Oraz coś, czego też CamelBak mój poprzedni nie miał, czyli fajna, naprawdę sporych rozmiarów kieszeń na, na manierkę, czy też na nawet dosyć sporych rozmiarów butelkę z wodą, czy z jakimś napojem. Oczywiście Z drugiej strony mamy to samo. Kieszeń z oczkiem drenażowym. Także to jest bardzo fajna rzecz, gdyż ja osobiście od jakiegoś czasu przestałem nosić wodę w, w pęcherzach typu CamelBak i jakoś wróciłem do starych, dobrych butelek. Nie wiem, starzeję się pewnie. Czyli to mamy z zewnątrz, oczywiście u góry uchwyt ewakuacyjny, znaczy transportowy, przepraszam, za dużo kamizelek. Oraz coś, co mnie też się tutaj spodobało bardzo, ponieważ mamy dostęp do wnętrza plecaka. Jak no tylko to zamknę. Mamy dostęp do wnętrza plecaka z zewnątrz. Odsuwamy suwak. Jesteśmy w stanie wyciągnąć rzeczy bez moczenia zawartości. Dwa suwaki, czyli dla leworęcznych, dla praworęcznych opcja. Uważam, że bardzo, bardzo fajny pomysł. Z tego, co widziałem na poprzednich, na innych zdjęciach, poprzednie modele miały jeszcze opcję suwaków tu gdzieś z boku. Natomiast no niestety w tym modelu dwa tysiące szesnastym tego nie ma. Czyli dostęp do wnętrza plecaka z zewnątrz też jest. Jeśli chodzi o górę, to tyle. Przejdźmy na dół. O, paski, troki, dwa rzędy komórek mole i oczko drenażowe ciekawie ukryte bardzo sprawnie pod jednym z pasków. Na zewnątrz oczywiście kolejne paski do troczenia, czy też do zabezpieczenia zawartości, do kompresji, jeśli oczywiście chcemy, żeby plecak był, miał mniejszy profil, mniejszą, mniejszy obrys. Z takich zewnętrznych rzeczy to chyba tyle z tej strony. Natomiast przejdźmy do, do systemu nośnego, czyli tak zwanego Futura Frame. A, i tak jak już wspomniałem wcześniej, znowu się odnoszę do CamelBaka, ponieważ e, to właśnie Trizip był plecakiem, z, w, przy okazji którego miałem pierwszy kontakt z tym systemem nośnym. E, o co chodzi z tym Futura Frame? Otóż jest to system e, umożliwiający na regulację, żadna może nowość, e, wysokości szelek. Czyli e, no, jeśli ktoś jest wyższy, plecak może inaczej sobie e, wyregulować niż wyższa, niższa osoba. Jak tego dokonujemy? Tu ciągniemy za taki dynks mały. Wyciągamy taki usztywniacz. To też jest usztywniacz tak naprawdę po zainstalowaniu. I aby wyciągnąć szelki, ja to może do końca tego nie będę robił, bo później nie naprawię, ale oddzielamy velcro tutaj. Następnie trzeba je po prostu wyciągnąć. O, jeszcze tutaj trzeba by oddzielić, tak? O, słychać chyba nawet. O. Wtedy możemy regulować. O, widzicie, velcro oddzielone. Można, jak widzicie, też szelki, też jarzmo, jak to się nazywa, yoke z angielskiego, mają rozmiary. Moje jest w rozmiarze M dla osoby około do stu osiemdziesięciu pięciu centymetrów wzrostu. Po skończonym, po skończonej operacji usztywnienie chowamy i dosyć sprawnie zamykamy. Czyli o to w tym chodzi, w tym Futura, Futura Frame, już Futura mi się włączyła, Futura Frame. Dalej, e, innych ciekawych rzeczy, jeśli chodzi o system nośny, e, wzmocnienia, usztywnienia, prawdopodobnie z jakiegoś tworzywa plastiku w górnej części ramion. Tutaj. Nie wiem, czy widać, może troszkę taki o plastiku kawałek. Regulacja wysokości, długości w tych oto dwóch miejscach oraz tutaj. No i naturalnie przy, przy końcu szelek. Ciekawostką natomiast jest to, iż plecak nie ma systemu szybkiego wypięcia, do którego ja osobiście byłem przyzwyczajony właśnie w, w Camelbacku. Mm, tu były klamerki w Trizipie, tu tego nie ma. Natomiast zapytany o to, e, Dana Gleason stwierdził, że zastosowanie takiego systemu szybkiego wypięcia po prostu sprawia, że no, szelki są bardziej narażone na zerwanie, zepsucie, są mniej, mniej wytrzymałe oraz że cały system nieco więcej waży, aczkolwiek jest to tam raptem parę klamer, ale być może coś w tym jest. I kolejną jeszcze ciekawą rzeczą jest system z którego znany jest MysteryRanch, czyli B V S, Bolster Ventilation System, czyli system dwóch takich, nazwijmy to, nie wiem, dystanserów, odbojów, klocków, pianki E W A, które powodują, że nosząc plecak na kamizelce taktycznej tworzy się, o, jednak trochę poregulowałem ten system, więc o, się krzywy zrobił, no ale to poprawimy potem. W każdym razie wracając do B V, B V S, tak, B W S oczywiście, skrót myślowy B V S, a te kawałki pianki powodują, że jak nosimy plecak na kamizelce, tworzy nam się tunel tutaj. No jest lepsza wentylacja, e, e, plecaka. No i zapewnia to też lepszy docisk, stabilizację. Także, e, te B V S-y, czy ten bolstery, jak Amerykanie na to mówią, można łatwo wyciągnąć. Naciskamy. O, powinno się łatwo wyciągnąć. O, jest. Już nie będę wszystkiego wyciągał, ale tak to wygląda. Wyczepiamy. Jeśli nie potrzebujemy, to tak naprawdę możemy je odłożyć na bok i używać plecaka bez. Instalacja też nie powinna być zbyt trudna. A jednak. O, było kliknięcie, siedzi. I jeszcze jedna już rzecz, myślę, zanim przejdziemy do środka, to to, że nie wiem, czy zauważyliście, że plecak nie ma jako takiego zewnętrznego pasa biodrowego, natomiast MysteryRanch ukryli go tutaj. Jest to taki oto chowany pas biodrowy z solidną klamrą. Natomiast tutaj jest on dosyć cienki. I teraz tak, według zapewnień producenta ten pas jest pasem aktywnym, jak oni stwierdzili, czyli nie tylko służy do dociskania plecaka do biodra, ale podobno też przenosi trochę ładunek, stabilizuje, że odciążając inne części pleców. Natomiast jeśli ktoś potrzebuje solidniejszego pasa biodrowego, to tutaj już pokazuję kawałek velcro. E, można dokupić tak zwane MysteryRanch Wings, to się nazywa. Są to nakładki, które No są znacznie grubsze i solidniejsze. Mają też tutaj za, mm, naszyte komórki mole i zapewniają solidniejszy, stabilniejszy transport ładunku, jeśli oczywiście jest taka potrzeba. Jeśli nie, jeśli w ogóle pasa nie potrzebujemy, chowamy go szybciutko tutaj, zabezpieczamy klamrą i plecak jest znowu low profile, jak to się mówi. I teraz zerkniemy na chwilę do środka. I lecimy. Dla potrzeb filmu zapakowałem tutaj mojego Arc'teryxa, ciach i bluzę Helikona. Na razie nam są niepotrzebne. Co znajdziemy w środku, w plecaku? A może zacznijmy od tego, co na pierwszy rzut oka nam się pojawia. Jest to panel, usztywnienie. Tutaj z tyłu to jest sztywne dosyć, z komórkami mole. Pod spodem jest velcro, jak słyszycie może. Jest to panel pomysłu MysteryRanch, który oczywiście oprócz tego, że normalnie jakąś ładownicę mole tutaj możemy naczepić. MysteryRanch wypuścił serię paneli, które instalujemy właśnie tutaj, w tym tunelu. Między innymi do przenoszenia radia, czy też do przenoszenia medykamentów, które możemy tutaj zainstalować. Także to jest taki ich pomysł. Co więcej znajdziemy w środku. Po lewej stronie kieszeń z siatką, organizer. Po drugiej stronie analogicznie, także już nie będę pokazywał. U góry pętelka do prawdopodobnie zbiornika typu camelback oraz takie szersze kieszenie, dłuższe tutaj. W wywiadzie z danym, z Danem Gleasonem stwierdził on, że są to hydration pockets, czyli na zbiorniki z wodą, natomiast szczerze powiedziawszy, no w sumie one nie są przelotowe, także tu jakiś by się mały zbiornik zmieścił, aczkolwiek brakuje mi tutaj jakiegoś, jakiejś pętelki na haczyk, no ale może, kto wie.
I chyba tyle, jeśli chodzi o środek plecaka. O tej kieszeni w klapie już wspominałem. Tutaj właśnie jest widoczny suwak, przez który mamy dostęp do środka plecaka. Jak widzicie. I myślę, że to chyba na tyle. Plecak udało się trafić naprawdę w dobrej cenie. A, no jeszcze chwilę może o, o uszach wrócimy. Poza standardowymi jakimiś tam troczeniami nic więcej nie mamy. Mamy trochę, mamy kawałek gumy do zabezpieczenia prawdopodobnie wężyka. Tu kawałek velcro pewnie też do zabezpieczenia rurki. No i logo samego producenta. Pas piersiowy standardowo. Z tego co widzę chyba nie wyczepialny, aczkolwiek mogę się mylić. Muszę się temu przyjrzeć, wybaczcie. Nie do końca research zrobiłem, a wydaje się, że jednak chyba jest wyczepiany. Może spróbujemy, czy nie spróbujemy. Dobra, nie będziemy się mocować na wizji tutaj, ale wydaje się, że faktycznie jest on wyczepiany. I myślę, że to byłoby na tyle. Sorry za może mało składne wypowiedzi dzisiaj, ale po dłuższej przerwie trochę tremy. Jeśli macie jakieś pytania, to zachęcam. I tak on wygląda. MysteryRanch three Day Assault Pack, rocznik dwa tysiące szesnasty, Made in U S A, Old Gen. Do zobaczenia, cześć.